Siemanko, cześć, witam ponownie na moim kanale. Z tej strony Simon D. I dzisiaj pokażę Wam kolejne trzy ciekawe lokalne przysmaki. Czy to przysmaki w sumie sami ocenicie, ale według mnie bardzo charakterystyczną rzeczą dla wysp jest angielska herbatka. Zobaczcie. Tak zwana Punjana. Tak na to mówimy, herbata indyjska, którą z reguły pijemy tutaj do każdego śniadania. I czym się różni ona od takiej polskiej herbaty, też Wam zaraz pokażę. Jest bardzo mocna przede wszystkim. Dlatego pije się ją często z mlekiem. Dalej, kolejna rzecz, którą już obiecałem wcześniej. Marmite. Słuchajcie, ekstrakt z drożdży piwnych to jest. Coś niesamowitego w smaku i tu są dwie grupy. Można to kochać lub nienawidzić, no ale to zaraz Wam opowiem bliżej, jak to smakuje. No i coś równie takiego charakterystycznego. Piklowane cebulki. Silver skin, małe cebulki w occie. Słuchajcie, no tutejszy smak, często, często używany dodatek, czy to do kanapek, czy do obiadów nawet ludzie to jedzą. Także ja tego bardzo rzadko próbowałem, bardzo dawno ostatnio, więc to będzie coś takiego bardziej dla mnie ciekawego. Dobra, słuchajcie, zaczynamy i przygotujemy sobie na początek herbatkę, tosta, czy tam bułeczkę utostujemy, żeby sobie zrobić kanapkę z marmitem. No i później posmakujemy jeszcze tych cebulek. Zapraszam, zobaczymy, co to będzie, bo będzie chyba sieka po tym. No i dobra, woda zabulboniła. Zalewamy czajanę. Ja sobie zalewam tak na 3/4 zawsze, bo lubię, żeby było w tym trochę mleka. Zobaczcie, jaka różnica się robi. Ta herbata wygląda prawie jak esencja. W Polsce takiej herbaty używalibyście jako esencja i rozlali ją na 5 kubków pewnie. Przynajmniej większość z Was. Ja tak pamiętam i do dzisiaj w Polsce z tym się ciągle spotykam, że herbata jest bardzo słabiutka. Ta jest bardzo mocna. Mimo że jest z tutki, to bardzo ładnie pachnie.
No jak coś ładnie pachnie, to jest pewnie dobre. I spróbujemy. Dolejemy sobie mleczko. Nie żałujemy, ja lubię. I to jest coś, co w Polsce nazywaliśmy bawarką. Wielu ludzi tego nie cierpi, a ja to lubię. Bardzo dobra, pachnąca herbatka. <clears throat> Ale to jest tylko jedna rzecz. Słuchajcie, musimy zrobić sobie bułę jakąś, nie? Dobra, ciachniemy sobie bułę na pół. O, trochę podeschła, ale to nic, będzie bardziej chruposzczyć. I lecimy do tostera. Hops. Cyk, cyk, jeps. Leci. No i dobra, pięknie tosty się zrobiły. Wyciągniemy jeszcze masełko sobie. Słuchajcie, pokażę Wam kwintesencję jednego z tutejszych smaków. Ja lubię zawsze dać troszkę masła. Znaczy troszkę to może nie, bo to nawet dużo jest. Utostowana buła. No i mogę Wam powiedzieć coś na temat tego marmita, słuchajcie. Tak jak jest napisane, yeast extract, czyli to jest ekstrakt z drożdży. Bardzo dużo witamin zawiera, 100% wegetariański i warzywny, że tak powiem. Oczywiście to polecałem, że to do śniadania i tak dalej. 250 gram. Ważność tego jest praktycznie, że tak powiem, wieczna, bo to za 2-3 lata może stać. No i co? Słuchajcie, jak to wygląda w ogóle w środku? Nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie, wygląda jak, nie wiem, jak smoła. Może przybliżymy. O, pokaż się. O, wygląda jak taki, kurde, lepik do dachów, nie? A pachnie? Jak to pachnie? Jak piwo. Troszkę jak piwo pachnie. Taki, jakby się rozlało wam piwo i wyschło. I słuchajcie, taka ilość, którą ja teraz nabrałem na nożyk, to jest zupełnie dość na te dwie bułki, bo jeżeli weźmiemy tego za dużo, to jest bardzo słone Będzie aż gorzkie w smaku. Widzicie, ja tutaj staram się troszeczkę zebrać, bo trochę za dużo mi się smarnęło. Ale to nic, słuchajcie, tutaj, o zobaczcie, dołożyłem sobie o tak. Ten smak trzeba po prostu umiejętnie dozować, nie? Ale są dwie grupy ludzi. Jedni kochają, drudzy nienawidzą. Ja wam powiem tak, jak dla mnie to jest przepyszne, nie? No i dobra, sprawdźmy to. Słuchajcie, to jest ta mocniejsza buła, mocniej posmarowana połowa. Smak oblepia całą buzię od razu. Jest taki naprawdę, jak ktoś lubi zapach drożdży, lubi zapach piwa, to weźcie to, zmiksujcie w głowie sobie i pomnóżcie razy 25. Taka intensywność smaku tego jest. Pachnie niesamowicie na ciepłym toście, a smak daje naprawdę nie do opisania. To trzeba spróbować i to jest dla Was zadanie. Piszcie, kto z Was spróbował w komentarzach, bo to jest coś niesamowitego i naprawdę warto takie coś sobie spróbować. Także tak jak mówię, Marmite, ekstrakt z drożdży piwnych. Jedni kochają, inni nienawidzą. Można z tym dostać różne rzeczy, chipsy, paluszki, jakieś tam czekolady i tak dalej z tym aromatem. Także ja bardzo polecam. Ale została nam jeszcze jedna rzecz, słuchajcie. Te ich magiczne cebulki, sobie oczywiście te buły zjem za chwilę, nie? Ale to już poza kadrem. Normalnie czuję wszędzie ten smak. Cebulki Edwards. Otwórzmy. Klikło. No i pachną jak piklowane cebulki. Nie jest nic specjalnego. Stosujemy już prawie coś potłukłem filiżankę do kawy, ale nic. Zobaczmy, jak to pójdzie. Oni lubią ocet, nie? To jest dosyć mocno octowe naprawdę. Ale przypuszczam, że nie wyrzucimy tego słoika, bo się go zużyje do jakichś tam robienia jakichś takich, wiecie, no, koreczków może. Ciekawe jest to, że bardzo, bardzo chrupiące są te cebulki. Także Słuchajcie, dzisiaj takie trzy smaki. W międzyczasie jeszcze Wam chciałem opowiedzieć o tej herbacie, którą tutaj miałem. Pierwszy raz zblendowana w 1955 roku, słuchajcie. Ktoś tam dla mamy to zrobił. Herbata typowo indyjska. Mama będzie bardzo dumna. Właściciele i trzy generacje Thompson's Tea Blenders. Słuchajcie, coś w tym jest, nie? Typowo angielska, popularna tutaj na wyspie herbata. Tak jak wspominałem, różnica jest jedynie taka, że ona bardzo ładnie pachnie. Nie żadnymi tam Earl Greyami czy czymś. Bardzo pachnie fajnie taką herbatą czystą. Jest bardzo mocna. Ja tutaj, słuchajcie, w międzyczasie zapraszam Was na moje kolejne filmy. Ja tutaj sobie właśnie wciągnę śniadanko. Nie zapomnijcie dodać komentarza, jakiegoś łapki, dzwonka. Będziecie widzieli kolejne filmy, także na dzisiaj chyba tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!